Dziś porozmawiamy o tajemniczym fenomenie telepatii.
A może powiedz, Mieciu, coś więcej o tym, czym jest telepatia?
No właśnie, telepatia to przekaz konkretnych informacji z jednego umysłu do drugiego umysłu bez potrzeby używania mowy. Napisz mi proszę, Rozalko, listę zakupów, ale nie pokazuj mi jej. Włóż do koperty, a ja pójdę do spożywczaka, tutaj na dole. Po pięciu minutach poproszę ciebie, abyś telepatycznie przesłała mi informację, co konkretnie mam kupić. No jestem. Łeb mnie rozbolał jak jasna cholera.
Dobra, dobra, zakupy na stół i robimy komisyjne otwarcie koperty. Pięć jabłek, dwa ogórki, trzy cebule, trzy butelki wody, herbatniczki.
No właśnie miałem ci powiedzieć, że tam na dole, stojąc przy herbatniczkach, miałem poważne zakłócenia odbioru sygnału.
Nasz eksperyment pokazuje, że można czasem nawet bardzo precyzyjnie przekazać pewne informacje na odległość i nie trzeba strzępić sobie języka. A praktyka czyni mistrza.